Droga mamo, przyjeżdżają do mnie goście z dzieciakami, ubierz się ze mną. Ja na tę okoliczność wybrałam sukienkę wzorzystą, na której nie widać żadnych plam. Ten materiał jest taki fajny, to jest wiskoza. Kupiłam ją na wyprzedaży po to, żeby ona była właśnie taka po domu. Ubieram do niej pasek, żeby później tak fajnie zahaczyć sweter, kardigan. Zwykle ja lubię sobie założyć najpierw sweter, bo najpierw jest mi chłodno. I powiem Wam, że ja niekoniecznie przepadam za noszeniem biżuterii po domu, tylko też, że jak jest Hubert ze mną, on chce się tym bawić, to oglądać. Ja niekoniecznie chcę mu to dawać do zabawy. No dobra, ja mam taki fajny kardigan, jak widzicie, tak? No trochę zaburza tutaj proporcje sylwetki, trochę ciocia klocia, więc co ja robię? Po prostu go tutaj wkładam na pasek. Okej, teraz jak Wam pasuje, może być dekolt totalnie zakryty, a może wystawić delikatnie spod niego sukienkę. Mamy tutaj pokazaną talię, mamy wysoki stan, odkryte nogi. No, oczywiście ja tutaj jestem w kapciuszkach, bo impreza jest po domu. Jeśli bym miała coś robić przy kuchni, to bym po prostu założyła na siebie fartuszek. Wpadnę jutro po kolejną stylizację dla mamy.